Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Jak wybrać odpowiednia przyczepę, rodzaje wyposażenia, ładowność, wymagania dotyczące nadwozia. Na co zwrócić szczególną uwagę przy wyborze przyczepy? Wideo o przyczepach. Zakup przyczepy jest rozważany, jeśli istnieje potrzeba okresowego lub stałego transportu dużych lub masywnych przedmiotów. Wówczas pojazd ten staje się alternatywa dla zakupu samochodu ciężarowego lub kontaktu z wyspecjalizowanymi firmami transportowymi. Pomimo faktu, że przyczepa wydaje się być dość prostym urządzeniem, istnieje wiele niuansów w jej przeznaczeniu i właściwościach, które mogą skomplikować wybór. Na co zwrócić uwagę przy zakupie przyczepy samochodowej? Określenie przeznaczenia przyczepy. Przede wszystkim należy zdecydować, do jakich celów będzie wykorzystywana przyczepa, gdyż to będzie determinowało rodzaj i model zakupionego pojazdu. Oczywiście osoba zastanawiająca się nad zakupem przyczepy ma już jasny obraz tego, do czego jej potrzeba. Niektórzy potrzebują jej tylko do transportu plonów z letniego domku lub wysłania tam sprzętu gospodarstwa domowego, niektórzy planują dostarczyć sprzęt lub materiały budowlane do miejsca pracy, a niektórzy potrzebują przyczepy do transportu łodzi lub skutera śnieżnego do miejsca rekreacji. Rodzaje przyczep samochodowych. Można je podzielić na dwie grupy, uniwersalne i specjalne. Pierwsze S A przeznaczone do transportu dowolnego ładunku, który nie przekracza standardowych wymiarów. Drugie S A używane, gdy trzeba przewieźć sprzęt silnikowy, motocykl lub quad, łoc, substancje sypkie lub płynne, zwierzęta rolnicze, konie, świnie lub kurczaki. Przyczepy mogą mieć formę pawilonu handlowego lub domku turystycznego na kołkach. Konstrukcyjnie przyczepy można podzielić na trzy klasy. Płaskie, należą do uniwersalnych, nadają się do wielu rodzajów standardowych ładunków, budowlanych, materiałów sypkich. Mogą mieć różne rozmiary i objętości, mają boki na zawiasach i S A wyposażone w namiot do przykrycia ładunku. Przyczepy ramowe, ich konstrukcja pozwala na transport sprzętu, w tym łodzi lub łódki, skutera wodnego lub kwada, skutera śnieżnego. S A wyposażone we wciągarkę do załadunku i rozładunku sprzętu. Przyczepy specjalistyczne ramowe, wyposażone S A w platformę i przeznaczone S A do transportu specjalistycznych maszyn lub sprzętu budowlanego, cystern, innych zbiorników. Przyczepy można również podzielić ze względu na takie cechy konstrukcyjne jak liczba osi, S A jednoosiowe i dwuosiowe. Te pierwsze S A bardziej zwrotne i lżejsze, kosztują mniej i S A przeznaczone do zwykłego użytku domowego. Przyczepy dwuosiowe mają większa ładowność, S A bardziej stabilne i wytrzymałe, wykorzystywane do transportu ciężkiego sprzętu i ładunków wielkogabarytowych. Posiadają układ hamulcowy zapewniający bezpieczeństwo, a resory piórowe S A wyposażone w amortyzatory.
Wybór przyczepy ze względu na ładowność. Jest to ważne kryterium, które powinno leżeć u podstaw wyboru. Przyczepy można podzielić na lekkie i ciężkie pod względem ładowności. Te pierwsze mogą mieć masę do siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów, natomiast te drugie mogą ważyć więcej niż siedemset pięćdziesiąt kilogramów, nawet do kilku ton. Ładowność przyczepy można obliczyć w prosty sposób. Jeśli jej masa własna wynosi N P dwieście kilogramów, należy odjąć od siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów, czyli siedmiuset pięćdziesięciu, dwieście kilogramów równa się pięćset pięćdziesiąt kilogramów. Tym samym przyczepa jest w stanie przewieźć do pięciuset pięćdziesięciu kilogramów ładunku. Kolejnym ważnym czynnikiem są wymiary przyczepy. Przy tej samej ładowności przyczepy mogą mieć różne rozmiary. Nie ma potrzeby kupowania dużej przyczepy, jeśli nie planuje się transportu dużej ilości ładunku. Kompaktowa przyczepa jest łatwiejsza do umieszczenia w miejscu przechowywania, a na drodze będzie bardziej zwrotna. Jednocześnie silnik pojazdu nie jest dodatkowo obciążany. Z kolei nie ma niepotrzebnego zużycia benzyny. Jeśli w przyszłości zajdzie potrzeba zwiększenia przestrzeni ładunkowej, można ja poza pomocą zamontowanej markizy. Wymagania dotyczące nadwozia. Jeśli planujesz przewozić prosty ładunek, rzeczy na wieś, niewielkie ilości materiałów budowlanych, sprzęt kempingowy, najlepszym wyborem będzie mała standardowa przyczepa z burtami i dnem wykonanymi z odpornej na wilgoć sklejki. Burty burty powinny być na tyle wysokie, aby zapewnić wygodny transport i zabezpieczyć ładunek przed wypadnięciem. Równie ważne jest zwrócenie uwagi na sposób zdejmowania i zakładania bert. Mechanizm powinien być niezawodny i prosty, aby można było szybko i wygodnie zapiać burty. Konstrukcja przyczepy może być różna, umożliwiając zdejmowanie tylko tylnej i przedniej burty, ale można też zdjąć wszystkie burty jednocześnie. Boki mogą być odchylane lub zdejmowane, podobnie jak dodatkowe ściany przedłużające, które umożliwiają niemal podwojenie objętości nadwozia. W rogach nadwozia można zamontować boczne półki wykonane z metalu, ich średnica wynosi pięć dziesiątych centymetra lub więcej. Wykorzystują one śruby lub najti do mocowania boków do ramy nadwozia. Należy preferować połaczenia śrubowe, ponieważ są one mocniejsze niż spawanie, obciążenie dynamiczne jest lepiej wytrzymywane podczas jazdy po nierównych drogach. Burty powinny być wytrzymałe, aby zapewnić bezpieczeństwo ładunku, dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na grubość metalu, z którego S A wykonane. Obecnie burty mają grubość do jednego i pięciu dziesiątych milimetra. Mocowania bert do nadwozia muszą być niezawodne i mocne, mogą to być metalowe łańcuchy lub liny. Ponadto będą one przydatne do podtrzymywania ładunku, jeśli przekracza on wymiary samej przyczepy.
Mechanizm wywrotki przyczepa wyposażona w ten system znacznie ułatwia załadunek dużego sprzętu, w tym przypadku motocykla lub skutera śnieżnego. Jednocześnie wygodny jest rozładunek suchych materiałów sypkich, takich jak piasek. Jeśli system wywrotki nie jest przewidziany, to dodatkowo do załadunku sprzętu motocyklowego dokupuje się rampy, specjalne drabinki. W przedniej części nadwozia przyczepy znajduje się dźwignia lub inne mocowanie, za pomocą którego nadwozie jest utrzymywane w pozycji poziomej. Naciskając na dźwignię, można przechylić nadwozie i opuścić je, po czym na przyczepę wjeżdża zmotoryzowany sprzęt. Możliwe jest wykorzystanie do tego celu wciągarki, zwłaszcza że jej użycie jest podyktowane przepisami bezpieczeństwa. Wciągarka jest jednak dodatkowym wyposażeniem, które wymaga nakładów finansowych. Zwróć uwagę na galwanizację części metalowych, ponieważ przyczepy S A wykonane ze stali, poważnym wymogiem jest, aby metal, z którego wykonane jest nadwozie i elementy złaczne, był ocynkowane w celu uniknięcia korozji. Czasami malowanie jest stosowane jako powłoka antykorozyjna ze względu na jego względna taniość w porównaniu do cynkowania. Ocynkowany metal jest bardziej niezawodna i trwała warstwa ochronna, choć jest droższy. Ważne jest, aby uzyskać dobra powłokę antykorozyjna dla przyczep przewożących transport wodny, łodzie, a także sprzęt do jazdy po śniegu i lodzie, skutery śnieżne, T J. Przyczepy, które S A stale w kontakcie z wilgocia. Jeśli takie przyczepy S A pomalowane, pokrywają się korozja już w pierwszym sezonie eksploatacji. Ważne jest, aby zwrócić uwagę na ten niuans. Czasami producenci mogą używać ocynkowanego metalu tylko do niektórych części, na przykład boków, podczas gdy inne części przyczepy S A pokryte farba. W takim przypadku ocynkowane części pozostana nienaruszone, ale te, które S A pomalowane, zaczyna szybko rdzewiec. Wysokiej jakości przyczepa ma metalowe części, które S A cynkowane ogniowo, gdy cynk reaguje ze stala, tworząc trwała powłokę, która chroni powierzchnię. Dostępne S A również burty wykonane z aluminium. Metal ten jest lekki i wytrzymały, dzięki czemu przyczepa wygląda schludnie i czysto, ponieważ boki S A łatwe do czyszczenia. Dostępne S A również burty pokryte włóknem szklanym, które S A drogie, ale gwarantują wysoka jakość i trwałość. Zawieszenie i rama. Jeśli przyczepa jest prawie kompletnym pojazdem, ale bez silnika, należy zwrócić szczególną uwagę na jej zawieszenie. Najczęściej stosuje się zawieszenie sprężynowe, które obejmuje, wraz ze sprężynami i amortyzatorami, dwie piasti połaczone belka. Jest ono tańsze od innego typu, gumowo-sprężynowego, popularnego w Europie. Jednocześnie zawieszenie resorowe charakteryzuje się trwałością i wytrzymałością połączona z komfortem jazdy. Rama przyczepy, do której przymocowana jest podłoga, może mieć konstrukcję spawana lub połaczenia śrubowe.
Te drugie będą bardziej niezawodne, luzując się i słabnąc stopniowo, w przeciwieństwie do spawania, które ulega zniszczeniu od razu, z dnia na dzień. Łatwiej jest naprawić połaczenia śrubowe niż konstrukcje spawane. Ale jednocześnie mocowanie śrubowe sprawia, że przyczepa jest droższa, więc najczęściej takie ramy S A spotykane w przyczepach komercyjnych przewożących ciężkie ładunki na stałe. Jaka powinna być podłoga przyczepy? W przeszłości społudi przyczep były wykonane z metalu, co powodowało dudnienie podczas jazdy, powierzchnia szybko rdzewiała, a waga przyczepy jako całości stawała się większa. Obecnie podłoga wykonana jest z odpornej na wilgoć sklejki, która jest lżejsza, cichsza i nie podlega korozji. Nie trzeba też martwić się o grubość, czy podłoga ze sklejki wytrzyma duże obciążenie, doświadczenie pokazuje, że wytrzymuje je doskonale, bez ryzyka pęknięć. Skrzydła i koła błotniki S A wykonane z tworzywa sztucznego lub ocynkowanego metalu. Ocynkowane nie jest tak praktyczne i lekkie jak plastikowe, ale mają lepszy wygląd. Ponadto plastikowe błotniki koł powodują mniej uszkodzeń w przypadku zderzenia na drodze z samochodem, choć ulegają zniszczeniu. Dyszel Dyszel to część, która działa jako pośrednik między nadwoziem przyczepy a pojazdem, który ja ciągnie. Z założenia występuje w kształcie litery V lub prostego dwuteownika. Ogólnie rzecz biorąc, dyszel jest dźwignia w płaszczyźnie poziomej z mechanizmem sprzęgającym. Podczas jazdy jest on poddawany obciążeniom rozciągającym i ściskającym. Trójkątny dyszel służy do wzmocnienia całej konstrukcji, co zapewnia bezpieczną jazdę w terenie. W przypadku zastosowania dyszla prostego pociąg drogowy uzyskuje lepsza zwrotność, a jego prowadzenie ulega poprawie. Oświetlenie ma specjalne wymagania, ponieważ tylne światła przyczepy cierpią, gdy przyczepa jest przechylona, gdy tylna część styka się z podłozem. W takim przypadku bardzo często światła S A pęknięte, a nawet mogą się złamać. Pożądane jest zwrócenie uwagi na umieszczenie sprzętu oświetleniowego na przyczepie, lepiej, jeśli jest on zamocowany we wnęce półzamkniętej belki, a rama ma specjalne ograniczniki zaprojektowane do funkcji wywrotki. Podsumowanie: zakup niezawodnej przyczepy wysokiej jakości nie jest łatwym zadaniem, ponieważ na rynku dostępnych jest wiele opcji. Ale nie jest to tylko dodatek do samochodu, to pojazd sam w sobie, niosący ze sobą zwiększone niebezpieczeństwo. Dlatego przy wyborze przyczepy samochodowej należy poważnie potraktować szczegóły, właściwości i jakość materiałów. Wideo o przyczepach.